Jeden. Świetnie. Ojeju. Nie wiem, spróbuję go ominąć, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Nie, nie uda mi się. Spróbuję teraz uciec. Panowie chyba się wnerwili na mnie, bo widać w kosza se tam pykali. A im przeszkodzi-, przeszkodziłem. Oj, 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 tutaj trochę jest. O, udało mi się ich ominąć na szczęście. <clears throat> Oj, ktoś tutaj sobie gryzie soczyste mięsko. Nie przeszkadzajcie sobie, panowie. Ja idę dalej. Proszę bilet na posterunek. Jak już jestem w autobusie. Chociaż widzę, że nie jestem tu mile widziany. Oż ty. Tak, dobrze ci tak. Świetnie, już mam caution. A jeszcze dobrze do posterunku nie doszłem. Hmm, no mogę sobie jednak easy yy, włączyć. Ale dam radę jakoś. Chyba. Oj, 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 oj. A. O. Jakimś cudem ich ominąłem. Nie wiem jakim. No, zaczynam powoli wprawy nabierać do tego omijania. Tutaj będzie roślinka. A właściwie to sobie ją użyję od razu.
No i jesteśmy na posterunku, gdzie spotkamy Claire. Znaczy spotkamy, ale nie tak szybko. Widać piękny posterunek. E, na pewno go poznajecie. Znaczy ci, co oglądali, mówią y, moje pierwsze zagrajmy. Mówię o Resident Evil trzy. Bo tam właśnie też idzie się do tego posterunku. Tylko że tam już jest zabarykadowane kilka drzwi i tak dalej, i tak dalej. Aha, tutaj mam zamknięte, musimy iść po kartę, no tak, zapomniałem. Wybaczcie. Idziemy tutaj. A tutaj będzie niespodzianka. Taka muzyka, co nie?
Uh,
Oh, man.
who, who are you? Oh, you must be the new guy. Leon. Sorry, but it looks like your party has been canceled.
What happened?
About two months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Uh, uh.
Hang in there.
Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here.
On tu powiedział take this card, czy coś tam takiego.
But just go.
Nie wiem czemu. Nie wiem czemu nie było dźwięku w tym momencie.
Fine, but I'm coming back for you. Just hold on.
Czyli dał nam tą kartę właśnie, o której wspominałem przed chwilą. Just hold on. Niestety y, gościu nie wytrzyma i zmieni się na naszych oczach w zombie. Niezbyt przyjemny widok, ale to zobaczycie w przyszłych częściach. Y, tutaj użyjemy, znaczy nie tak, w ten sposób. Użyjemy naszej karty.
Tak chcemy użyć. I odblokują nam się jedne, dwie, dwie pary drzwi. Tutaj tuż widzę, ale nie będę go brać, bo jak wiecie, zapisuję na emulatorze. Tutaj będziemy mieli save room. A tuż za nim spotkanie z takim nieprzyjemniaczkiem, że tak powiem. A, pusto tutaj. Świetnie. Myślałem, że coś będzie, jakaś apteczka czy coś. Hmm. No i zostawię sobie tylko ten nóż. I idziemy dalej. A, tutaj jest zamknięte. Claire ma właśnie tą agrafkę, dzięki której może otworzyć tą szafkę. Chyba tak to, znaczy, yy, znaczy tak, tak, tak. Leon niestety jej nie posiada. O, to właśnie ten, ten, ten nieprzyjemniaczek cały. Hmm, co ja mówię. Aha, Leon jej nie posiada, dlatego nie otworzymy tej szafeczki. Chyba potem klucz dostaniemy do niej, ale nie jestem pewien. Dobra, to ja sobie od razu uciągnę shotguna i zapiszę, bo nie wiem, jak mi pójdzie. Masz coś dla nas? Masz. Bardzo ładnie. E, fuj. A mu ślina cieknie z buzi. Zobaczył Leona soczyste mięsko i od razu mu ślinka pociekła. Hmm. Świetnie, na początek gry od razu dali takiego, można powiedzieć, mini bossa. Dobra. O! O kurczę, tu nie ma samonamierzania.